Witam, kochani, Was wszystkich bardzo serdecznie, tym razem z kurnika Dorotki. No i moi drodzy, z uwagi na to, że ja dzisiaj robię takie gruntowe porządki w tym kurniku moim, w sumie to moich kur, tak, to przy okazji chciałam Wam pokazać, no i podzielić się z Wami, jak to u mnie wygląda, chociaż już nieraz widzieliście, ale wiecie co, dzisiaj jest naprawdę, chociaż jest wieczór, to jeszcze jest ten ostatni taki dzień ciepła, więc przyjemnie mi się tutaj pracuje. Jak widzicie, mam tu światła porozświecane, więc kompletnie mi nie przeszkadza, że jest już ciemno i mam nadzieję, że Wam również to nie będzie przeszkadzało. No i zobaczcie, ja już tu ten ich wybieg w sumie posprzątałam, tak? Jeszcze nie wyczyściłam tej ścieżki tu, chociaż te czyszczenie ścieżki to i tak jest bezsensowne, ale wiecie co? Fajnie, że ja mam tą ścieżkę tutaj, bo ona też mi tu wydziela tak jakby granice tego, co kury mi tu naprodukują, tak? Bo ja nie mówię jeszcze na razie o kompoście, co one wyprawiają z tym kompostem. Za chwilę Wam o tym powiem i oczywiście będzie osobny film z wybierania kompostu, bo muszę ten kompost już wybrać. Kurki oczywiście poszły sobie już dawno spać. Nie przejmujcie się, im to kompletnie nie przeszkadza, że ja tutaj buszuję, one są przyzwyczajone, ja je nauczyłam, żeby mi nie wychodziły, nie przeszkadzały i zobaczcie, drzwiczki te automatyczne mają jeszcze nie, no jakby jeszcze nie nastawione na czasówkę, jeszcze się nie zamykają, bo jeszcze nie ma takiej potrzeby. I one, słuchajcie, siedzą na grzędach i są grzeczne, tak? W ogóle się ani nie denerwują, że ja tu się kręcę. No, tak po trochu, jak widzieliście, one trochę je wytresowałam. <laughs> Tak, te moje celebrytki. No dobrze, kochani, no ale co ja Wam chcę dzisiaj tutaj właśnie pokazać? W większości tu już sobie porobiłam porządku, aczkolwiek tu jeszcze ta ich piaskownica, co jest otoczona tymi cegłami, jest do posprzątania. Piasek jest do wymiany na świeży. Cegły trzeba troszeczkę wyszorować z glonów, tak. Jak wielu z Was wie, ja używam materiałów właśnie takich jakie mam gdzieś tam no, na składowisku za domem, tak. I tutaj widzicie, też mam pod tym ogrodzeniem z palet poukładane cegły, po to, żeby właśnie mi kury tędy nie wychodziły.
No tak, tak jest u mnie, słuchajcie. Użyłam tego mam, czy co mam, mogłoby być to o wiele estetyczniej, ale jak my robiliśmy te ogrodzenie z tych palet na ten ogród, to nie było w ogóle jeszcze w planach kur, więc wiecie, moi drodzy, tak, potrzeba matką wynalazków i tak to właśnie u mnie wygląda. Dobra. No i robi się tak wietrznie, wiecie, no pewnie to oznacza, że przywieje nam tutaj o wiele niższą temperaturę. Mnie ogólnie, kochani, cały dzień dzisiaj głowa bolała, no bo ja tak mam na te zmiany pogody, więc na pewno <laughs> jutro będzie o wiele zimniej, nawet nie muszę patrzeć na pogody. No ale dobrze, moi drodzy, zobaczcie. Ja już tu zebrałam większość tej ściółki, troszeczkę ściółki, troszeczkę nie ściółki, z tego względu, że ja czasami im tutaj, jak widzieliście na innych filmikach, wysypywałam też zrębki grubsze lub takie drobniejsze. Czasami tutaj też była słoma czy jakieś siano. Ja już się tutaj, jak widzicie, dogrzebałam już do takiej warstwy twardej, tu gdzie one jeszcze, wiecie, nie dosięgnęły tego swoimi pazurami, a pomimo to zobaczcie, jaka to jest gleba. To właśnie moja gleba rodzima to jest glina. Glina, słuchajcie, glina. I zobaczcie, co one potrafią zrobić. Niektórzy po prostu taki wybieg u kur, żeby tam, wiecie, było czyściej, czy tam nie było brzydkich zapachów, to przekopują, no i tak dalej. Ja, słuchajcie, to zbieram. Ja to zbieram, bo to jest po prostu kompost. To jest kompost. I teraz zobaczcie, ile zgrabiłam tutaj na taką wielką górkę. I ja całe lato również zbierałam stąd, tak, tą wierzchnią warstwę i wynosiłam na ogród do skrzyń, pod rośliny ozdobne, no bo raczej, wiecie, pod warzywa to taki kompost musimy mieć dobrze przerobiony, ale jak widzieliście u mnie, no rośliny ozdobne, no szaleją. To właśnie na tym czarnym złocie. I to jest wszystko, zobaczcie tutaj, o. No zobaczcie, jak to wygląda. I Tosik. Tosia. <laughs> Tosia, tak, kompost. Kompost mamy, zobacz. Zobacz, jaki mamy kompost.
No, zobacz, co kury narobiły, co kury naprodukowały. No tak, o, <laughs> poleciała. Więc zobaczcie, naprawdę, no praktycznie, wiecie, no to jest to glina, to jest glina, to jest całe to podłoże tutaj, wiecie, przy kurniku, bo tu wewnątrz, na tym, w tej drugiej zagrodzie, gdzie już docelowo kury śpią, tak, to ja tutaj ściółkuję im słomą, bo w kurniku to ściółkuję z rębkami, tylko trocinami, co jest bardzo wygodne i pozwala zachować czystość. Pomimo to, zobaczcie, słoma no tak szybko się nie przerabia. Natomiast one, słuchajcie, nie mają z tym problemu. I ja teraz to, co jest tutaj właśnie, tam już wygarnęłam, słuchajcie, spod kurnika, wszystko stąd wyciągnę i rozsypię, słuchajcie, to tu właśnie. Zostawię to tu, natomiast tutaj im wyściółkuję świeżą słomą i taki proces właśnie powtarzam co jakiś czas. No i kochani, ja jak to ja, oczywiście narobiłam się jak bury osioł i tak wszystkiego dzisiaj nie zrobiłam, ale to już wystarczy, naprawdę, na dziś to już wystarczy. No i zobaczcie, jakkolwiek wymyłam tą ścieżkę, użyłam tutaj wody zwykłej takiej deszczówki, z konewki sobie polewałam, tak, przeszorowałam to taką zwyczajną szczotką do szorowania. Zresztą bardzo mocna jest ta szczotka, już mi służy tyle lat i nawet jej włosek nie odpadł. Tak, czasami się uda kupić jakiś fajny, niedrogi produkt, <laughs> również no mocny, tak. No i wyściółkowałam tutaj świeżą słomą, drabinki wyścieliłam świeżymi zrębkami, które też świetnie, słuchajcie, wchłaniają wilgoć. Tam tą wewnętrzną piaskownicę i taką małą też odnowiłam, nasypałam świeżego piachu, takiego gruboziarnistego, wymieszanego z ziemią okrzemkową. On jeszcze jest, wiecie, mokry, bo akurat no mokry mam ten piasek, ale on sobie bardzo ładnie przeschnie i kury sobie będą korzystały, tak. Tutaj no nie zdążyłam już dzisiaj zrobić nic dalej. Już powiem Wam, że nie mam siły. Skończę to jutro, bo ja tak jak mówię, no nie jest to lekka robota, ale wiecie co, mimo wszystko ja ją lubię. No i dalej, co Wam chcę powiedzieć na temat tego kompostu.
No i jak Wam już nieraz mówiłam, że ja nie przerzucam kompostu, bo ja po prostu no, nie mam na to warunków, nie mam miejsca i tak tutaj kombinuję z tą resztą całą, <laughs> więc nie przerzucam tego kompostu. Przepraszam, moi drodzy, już jestem naprawdę zmęczona, ale chcę skończyć ten filmik dzisiaj i już, tak? Więc dokładam tutaj tylko samej materii organicznej. Ostatnim razem było to jakieś niecałe 2 tygodnie temu i zobaczcie, gdzie jest ta świeża materia organiczna. Nie ma, znikła. Tak. Tak, moi drodzy, potrafię tu usypać ponad powierzchnię, no ponad jakieś pół metra nawet na wysokość i tydzień, 2 tygodnie i wygląda to tak. Więc zobaczcie, kochani, co kury potrafią zrobić. Fakt faktem, że córka ma jeszcze króliki domowe, takie miniaturki i też tutaj wyrzucamy na kompost te ich no odchody, tak, pozostałości, ale razem z siankiem. No i tutaj jeszcze zobaczcie, gdzie właśnie kury no nie mają pod tymi gniazdami takiego dostępu do tej materii, no to tutaj, jak widzicie, jest no więcej świeżej tej materii, a tu, gdzie mają wszędzie dostęp, no sami widzicie. I zaraz Wam pokażę, jak taka materia wygląda, którą tu przynoszę co jakiś czas w tym właśnie tymczasowym kompostowniku. Więc chodźcie, zapraszam. No i co chwila tak popaduje, deszcz się rozpadał, a Wy zobaczcie, tutaj te właśnie, no tą materię organiczną, tak. Tutaj są oczywiście odpadki z kuchni, różna zielenina z ogrodu, też, o jak widzicie, po królikach ta ściółka, tak. No i z uwagi na to, że tego mi się tutaj bardzo dużo już nazbierało, to muszę wybrać ten kompost, który tam już praktycznie się produkuje przy kurniku przez całe lato i to wszystko załadować. No i od nowa, jak to się mówi, <laughs> proces powtarzamy. No i witam Was, moi mili, kolejnego wieczoru, bo wczoraj już nie dałam rady nic zrobić, <laughs> ani nic dograć, ale wiecie, to i lepiej, bo dzięki temu mogę Wam pokazać, jak jest teraz w kurniczku. Zobaczcie sobie sami, no Francja elegancja, nie? <laughs> Tak długo niestety nie będzie, ale moim zamiarem jest to właśnie, żeby kurki miały sucho.
Dzięki tym zrębkom, które one będą tutaj teraz, wiecie, no kulać, grzebać w nich. Ja wolę ogólnie te drobniejsze zrębki, bo one szybciej się przerabiają, są jakby no łatwiejsze później do pozbierania, ale mam takie na zbyciu, więc używam, tak jak zawsze Wam mówię, tego, co mam, bo mam takich woreczków jeszcze troszeczkę, więc świetnie mi się tutaj teraz przydadzą. No i zobaczmy, a może nie, najpierw zobaczcie piaskownicę. Piasek jest wymieniony na świeży. Pod spodem wysypałam ziemię okrzemkową, która właśnie odkaża, tak. Ta piaskownica jest dla kur, żeby miały się gdzie kąpać, jakby ktoś nie wie po prostu, tak. Ogólnie to nad kurnikiem opuszcza się brugmansja i też tutaj zdobi i stroi ten kurnik. Kury tą brugmansją się nie interesują, znaczy jej liśćmi, ani kwiatami. Przyniosłam też tutaj na jakiś czas jeszcze sobie bananowca takiego, no niedużego w doniczce. No i moi drodzy, zobaczcie, zrobiłam taki bukiecik z dali. Czy kurki zjedzą te kwiaty? Zniszczą? Nie. Kury nie są zainteresowane kwiatami, natomiast już takimi listeczkami tak jak widzicie, dotąd jest oskubane. <laughs> Te pnącze nie miało szans urosnąć. Znaczy ono urosło, tak? Niżej tylko kury oczywiście to wydziubały. Tu przyniosłam następne. Jeszcze tak na jakiś czas, no podejrzewam, że tej końcówki nie będzie, bo one to wydziubią. Natomiast czy zniszczą tą dekorację? Raczej nie. Raczej nie. Chociaż ja odkryłam teraz tutaj ten taki malutki kompostownik, bo tutaj też Wam kiedyś pokazywałam, że no też odkładałam właśnie tą ściółkę od królików, tak, znaczy córka odkładała. No i musiałam to przykryć różnego rodzaju doniczkami i taką płytą, żeby one tu mi raczej nie grzebały, no bo nie chciałam. No i teraz zobaczcie, czekajcie, tu mam jakiś taki dzbanek stary, przestawię to i zobaczcie, jaka tu jest już ładna ziemia. O, widzicie? Jak to się już ładnie przekompostowało przez lato, tam pod spodem, no zobaczcie, no próchnica. Próchnica. O, teraz ja je tutaj wpuszczę, pozabierałam te <laughs> zabezpieczenia, że to tak nazwę. Niech one tutaj jeszcze przegrzebią po wierzchu, niech zrobią tutaj porządek. Słuchajcie, no ładnie pachnie, no pachnie ładnie ziemią, naprawdę.
Także widzicie, kochani, kompostu nie mam niby gdzie produkować, a mimo wszystko widzicie, tu gdzieś, tam gdzieś i mam, słuchajcie, takie wyniki, takie rezultaty. Oczywiście te cegły też troszeczkę przeszorowałam z glonów, tak. Chodźcie, Wam jeszcze pokażę, ile mam jajek na dzisiaj. I zaraz dalej Wam będę mówiła o tym kompoście oczywiście. <coughs> Przepraszam. No zobaczcie. 6 kur, 6 jajek, tak? Pokazuję Wam to, kochani, przy okazji, dlatego że niektórzy mają dużo więcej kur ode mnie, nawet i po 50, i po 70. I wiecie co? Często się zdarza tak, że nie mają ani jednego jajka dziennie, a jak już, to tylko kilka. Ja nie wiem dlaczego, co się dzieje, chociaż wiem, że kury są no, dobrze utrzymywane, tak. Ja nie mam koguta, bo u mnie nie ma koguta i zobaczcie, kogut nie jest potrzebny do tego, żeby kury znosiły jajka. Dobra, słuchajcie, moi drodzy. I teraz się pewnie zapytacie mnie, co ja zrobię z tym kompostem, tak? Co z tym kompostem, no, z tą całą materią, która tu się znajduje, gdzie ja to przerzucę, jak ja nie mam miejsca, tak? Tutaj, o, widzicie, jak wam wcześniej pokazywałam, ta cała góra kompostu, który zebrałam tutaj stąd, tak, z ziemi. <laughs> I co z tym? Ano, moi drodzy, zobaczcie, wejdziemy sobie do szklarni. Oj, ale chyba, dobra, inaczej zrobimy. O, tu, bo na haczyk było zamknięte od tamtej strony. Przemyślałam sprawę. Myślałam, myślałam i wymyśliłam, że cały ten kompost, który się znajduje w tej skrzyni, a jest tego sporo, powędruje tutaj. Ja sobie tutaj, słuchajcie, oddzielę jakimiś płytami, tak na jakąś taką docelową wysokość, ten kąt, tak, tutaj i wszystko tu przerzucę lub przesieję, co będzie trzeba przesiać i tak zostawię. I tak zostawię i potem się zastanowię, co dalej z tym. Także będę go tutaj składowała, będę musiała zabezpieczyć oczywiście też, żeby mi kury już tego nie rozgrzebywały, bo już nie będzie takiej potrzeby. No i mam miejsce. Słuchajcie, mam miejsce, a cała ta, słuchajcie, góra tego, no tego kompostu podłogowego, ja tak nazwę, podłogowego, <laughs> powędruje tutaj, słuchajcie, Na te rabaty, na te grządki, tak. Tutaj wszędzie przekopię to, to znaczy nie ja będę kopała, bo ja kopać to ja nie mam siły, już kręgosłup mam za słaby na to. Poproszę męża lub któregoś z moich chłopaków, synów i przekopią mi po prostu tą glebę razem właśnie z tym kompostem, tak? Bo ja od początku, jak tylko założyłam tą szklarnię, tworzyłam tą glebę metodą no dig, czyli metodą bez przekopywania, tak? Raz było tylko na dzień dobry przekopane, a potem tylko dokładałam tutaj kompostu, materii właśnie organicznej, przekompostowanych zrębek. I tak teraz ta ziemia to wygląda. No jest naprawdę piękna. Więc może tą stronę zostawię na razie w spokoju, bo tutaj to też jeszcze kury dołożyły swoje 5 groszy i będą dokładały. Natomiast ta druga strona jest bardziej uboga. Tu jeszcze mam, zobaczcie, ile miejsca na tej podwyższonej desce, żeby dokładać tutaj właśnie materii czy kompostu. I chyba właśnie tę stronę przekopiemy i tutaj wyrzucę cały ten kompost, co leży za szklarnią. I jeszcze chciałam Wam pokazać, bo specjalnie zostawiłam, moi drodzy, te korzenie tutaj wyrwane już z worków, żebyście zobaczyli, jak mi się ukorzeniają pomidory w workach. Jak wiadomo, ogólnie pomidory no nie mają zbyt wielkiego systemu korzeniowego, to też zależy oczywiście od odmiany. To ja już to wyrwałam ładnych parę dni temu, to już trochę przyschło, się skurczyło, ale zobaczcie, tutaj w takim mniejszym worku, o, widzicie, jak się pięknie poukorzeniały. No i stąd miałam też takie właśnie fajne zbiory, no bo jednak rośliny silne. Nie ma to, moi drodzy, jak własnoręcznie wyprodukowana ziemia, podłoże dla naszych roślin, więc tak. Dobra, słuchajcie, chyba tyle na dzisiaj. Ja sobie piecyk odpaliłam tu w szklarni, żeby było mi cieplej, bo no dzisiaj to już jest zimno. Dzisiaj, tak jak mówiłam wczoraj, dzisiaj już po prostu jest zimno, ale przynajmniej nie wieje. Więc może popatrzmy jeszcze ostatni raz na ten <laughs> mój czyściusieńki, uporządkowany kurniczek.
Wiecie co? O, mam pomysł. Może Wam jutro shortsa nagram i pokażę, jak kury rozpracowują te zrębki i co one tu będą wyprawiać. Jak wiecie też, one mają dostęp właśnie do tej szklarni, mają miejsce za szklarnią, mają miejsca kupę na ogrodzie. No teraz ciemno, to nie widać nic. Ja je wypuszczam już, chodzą sobie. No myślę, że mają się u mnie bardzo dobrze, stąd dlatego niosą się fajnie. No zobaczymy, jak będzie dalej. Oczywiście też jedzenie mają bardzo zróżnicowane, bardzo o to dbam. Tutaj teraz całe lato nie dawałam im, słuchajcie, żadnych witamin, bo nie było takiej potrzeby. Natomiast ta zielenina już jest uboga, więc co jakiś czas będą dostawały wodę z witaminami. Po prostu, żeby no, nie osłabły mi przez zimę. No tyle. Dobra, kochani, kończę. <laughs> Dziękuję serdecznie za oglądanie. Pozdrawiam Was wszystkich bardzo serdecznie i jak zawsze mówię, jak będziecie mieli jakieś pytania, zapraszam. Piszcie w komentarzach, ja Wam odpowiem. Nie mam tych, słuchajcie, komentarzy kilkaset, żebym nie mogła odpowiedzieć. Może nie już, nie zaraz, nie tego samego dnia, ale ja na pewno Wam odpowiem. Także tyle na dzisiaj, moi drodzy. Pozdrawiam Was jeszcze raz bardzo serdecznie. Do zobaczenia, do usłyszenia, do następnego. Pa, pa!